Prawda, nie mam żadnej czerwonej fedory, ale mam przynajmniej swoje gogle, to musi nam wystarczyć. Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja. Wiele osób pytało mnie o recenzję Carmen Sandiego, tej nowej Netflixowej, bo de facto zrobiłam coś w stylu recenzji już rok temu, ale było to bardziej porównanie naszej nowej Netflixowej wersji do tej starej klasycznej. Jeżeli jesteście ciekawi, jak twórcy zmienili historię z tej klasycznej wersji na tą nową, to zapraszam Was do tamtego odcinka. Tam udało mi się całkiem sporo porównać. Dzisiaj nieco skromnie o tej starej wersji, a skupimy się na tej nowej Netflixowej i na zakończeniu, które niedawno miało miejsce. Jeżeli chcecie posłuchać trochę więcej o franczyzie Carmen Sandiego, to zapraszam Was do odcinka podcastu Kreskówkast, gdzie opowiadamy o tym kolosie marketingowym, bo dostaliśmy gry, książki, gry planszowe, nawet teleturniej. Także jeżeli jesteście ciekawi tych kulis jakby marki, to zapraszam Was na tamten odcinek. Swoją drogą, zanim Carmen Sandiego zawitała na Netflixa, to mój przyjaciel, który um, uwielbiał tą kreskówkę w dzieciństwie, męczył mnie, żebym nagrała jakiś odcinek na temat tej starej, klasycznej wersji. Jakiś tydzień później po tym pojawił się pierwszy zwiastun do Netflixowej wersji. Taki tam zbieg okoliczności. A teraz bez zbędnego przedłużenia przejdźmy już do rzeczy. Carmen Sandiego zaczynała jako geograficzna gra edukacyjna. Taki stary serial bardzo przypominał grę komputerową, co skutkowało w dosyć niespójnej formie. A mimo swojej dydaktycznej roli i nieco chaotycznych zabiegach reżyserskich zyskał ogromną popularność, na co oczywiście wpłynął również rozwój marki. Franczyza Carmen przeszła wiele. Również prawa do Carmen przechodziły z rąk do rąk. Aż w końcu w dwa tysiące dziewiętnastym roku wiemy, gdzie nieuchwytna Carmen się znajduje. Na Netflixie. Platforma spróbowała wskrzesić zapomnianą bohaterkę i uwspółcześnić ją dla nowego pokolenia widzów. Sama postać Carmen zmieniła się diametralnie na przestrzeni lat. Zaczynając jako postać poboczna. Co prawda służyła jako postać tytułowa, ale była bardziej jako jakaś hipoteza istniejąca tylko w teorii, którą na domiar złego trzeba było złapać. Początkowo zaczynała jako była agentka Acme, która wstąpiła na ścieżkę zła i występku. Nadal jednak funkcjonowała z kodeksem moralnym, co sprawiało, że ciężko było stwierdzić jednoznacznie, czy Carmen jest tak naprawdę dobra, czy zła. Kończąc jako była członkini Vile, czyli tej złej organizacji, która ostatecznie staje się samozwańczym stróżem prawa, działając solo na własnych zasadach, co oczywiście nie współgra z faktycznymi policyjnymi służbami. Wraz ze zmianą konfliktu zmieniono również wygląd naszej bohaterki. Przede wszystkim skorzystała ona z oferty odmładzającej, zmieniono jej kolor włosów, jak i również odcień skóry, żeby jeszcze bardziej uwypuklić pochodzenie bohaterki. Generalnie styl w nowej animacji jest designerskim majstersztykiem. Jest bardzo estetyczny, charakterystyczny i unikalny. I owszem, jestem w stanie stwierdzić obiektywnie, że styl ten jest bardzo wyjątkowy i zjawiskowy, Ale mi osobiście nie przypadł do gustu, ale to tylko moja osobista opinia. Wiem, że wielu z Was styl ten się wizualnie podoba i nie ma się co dziwić, bo jest naprawdę dobrze wykonany. Design nowej postaci zawdzięczamy Kevinowi Dart i studiu Chromosphere. Przypadkowo też nowy design postaci Carmen przypomina aktorkę Ginę Rodriguez, która podkłada głos pod naszą Carmen i została obsadzona w roli Carmen w nadchodzącym pełnometrażowym filmie live action. I trzeba wspomnieć, że Gina Rodriguez to naprawdę dobry wybór i idealna aktorka pod Carmen. Gina dorastała z marką Carmen Sandiego, była zaszczycona przyjmując rolę swojej bohaterki z dziecięcych lat. Oprócz tego przypadkowo wygląda tak jak bohaterka, którą gra. Poza tym jest bardzo uzdolniona fizycznie, jest też kaskaderką i do samej roli Carmen Sandiego przygotowywała się w ten sposób, że brała intensywne lekcje różnych sztuk walki. Więc aktorka idealna. A sam fakt, że to ona właśnie wciela się w postać Carmen Sandiego, ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o reprezentację latynoską, o czym aktorka bardzo często wspomina. A co tak właściwie zainspirowało twórców do nekromancji i wskrzeszania dawnej bohaterki? Odpowiada Dune Capizzi, jeden z głównych twórców, i Caroline Fraser, producentka serialu. Zgodnie twierdzą, że teraz był najlepszy czas na wrócenie do korzeni. Szczególnie, że na tamten moment nie było wielu produkcji z kobiecą protagonistką, szczególnie latynoską, z którą można by się utożsamiać. A serial wstrzela się w obecny trend przedstawiania różnorodności i akceptacji samego siebie, nieważne kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Chcieli uwspółcześnić postać Carmen, dając silną protagonistkę i przedstawiając ją nowej widowni w nieco inny sposób, żeby celebrować i odkrywać przez rozrywkę różne kultury świata, zostawiając oczywiście ten aspekt edukacyjny, ale przedstawiając historię tym razem z perspektywy Carmen. Twórcy bardzo chcieli korzystać z efektu sentymentu starszych widzów i wielokrotnie puszczają nam oczko, ale cały czas musieli pamiętać o tym, że seria generalnie kierowana jest do dzieci, docelowa grupa wiekowa widowni to siedem do jedenastu lat. No oni też musieli czerpać rozrywkę z nowej serii, a twórcy nie mogli sobie pozwolić na takie ciągłe, hermetyczne nawiązania do starej serii, mimo że dalej je przemycają. Tak więc seria przyciąga starych fanów, jak i stanowi rozrywkę dla nowych fanów, bo zdecydowanie broni się jako autonomiczna produkcja. Powstała fantastyczna strona internetowa, która stara się wyjaśnić fenomen Carmen Sandiego, głównie korzystając z komentarzy dawnych fanów. Kiedy wejdziemy na stronę, pierwsze co widzimy to wszystkie tweety fanów, zarówno dawnych i nowych, na temat serialu, które razem tworzą twarz Carmen Sandiego. Twórcy w pewien psychologiczny sposób podejmują się próby wyjaśnienia, czym Carmen zasłużyła sobie na taką ogromną popularność na przestrzeni lat. Wyodrębniają więc pięć faktorów, które stanowią tak zwany efekt Carmen. Carmen Smart, czyli powiedzmy bystrość Carmen. Carmen zawsze była produktem edukacyjnym, przybliżając nam kulturę innych odległych miejsc, których nie mogliśmy poznać czy zobaczyć osobiście, zaszczepiając w nas zainteresowanie światem. Passport Goal, czyli cele podróży. Jeśli jest ktoś, kto widział każdy zakątek świata, to jest to Carmen. Dlatego nie jest niespodzianką, że ludzie używają jej imienia zamiennie z podróżami podczas swoich wypraw. Carmen pobudzała chęć podróży, uczenia się nowych języków i poznawania innych kultur w niejednej osobie. Trailblazer, czyli pionier. Ponieważ Carmen nie była określona, czy jest superbohaterką czy łotrem, znajdowała się na przecięciu reprezentacji, co czyni ją inspiracją dla dzieci na całym świecie. Carmen miała nadal swój kodeks moralny, nawet jeśli nie zawsze wspierała wymiar sprawiedliwości. W ten sposób każdy mógł się z nią utożsamić. Signature Style, czyli ikona mody. Czerwony płaszcz i kapelusz to najbardziej ikoniczny styl, jaki wrył się w pamięć dawnych widzów, jak i w popkulturze. Teraz są z łatwością rozpoznawalne. Culture Icon, czyli symbol kultury. Carmen pozostaje postacią ikoniczną, jako że odniesienia do jej postaci pojawiają się w popkulturze, wywołując wspomnienia dzieciństwa. No i faktycznie, nawet jeżeli nie oglądaliście Carmen w dzieciństwie, czy nie znacie tej starej wersji, to mogła wam się rzucić w oczy i mogliście rozpoznać, że coś jest na rzeczy z tym czerwonym płaszczem. To według twórców jest właśnie efekt Carmen. Jedną z największych różnic w odniesieniu do starej, oryginalnej wersji jest to, że Carmen w oryginale była chodzącą zagadką i nie znaliśmy jej tak naprawdę, nie wiedzieliśmy, kim jest. I jasne, pod koniec starego serialu dowiadujemy się trochę więcej o jej ojcu, ale w dalszym ciągu jest to otulone tajemnicą. W tym wypadku w Netflixowej wersji stawiają na genezę bohaterki, na jej historię, którą poznajemy razem z nią. I to bardzo podobało mi się w Netflixowej serii. Skupienie uwagi na życiu Carmen, na odkrywaniu, kim ona tak naprawdę jest. Kiedy wszyscy starają się złapać złodziejkę, tak ona próbuje złapać swoją tożsamość. Podoba mi się nadanie osobowości i charakteru wielu postaciom, które w starej wersji były płaskie jak decha. Rozbudowują historię nie tylko tytułowej bohaterki, ale i drugoplanowych postaci, czy chociażby złoczyńców, którzy nie dostali tyle czasu ekranowego w starej serii, jak i w bogatszym świecie ogólnie, przez budowanie różnych relacji bohaterów między sobą. Pierwszy sezon mnie zaintrygował, drugi mnie już trochę znudził, ale trzeci i czwarty już wracają na właściwe tory. Sposób budowania historii w tym serialu jest bardzo dobry i harmonijny. I gdyby utrzymali tą tendencję do samego końca, prawdopodobnie nie miałabym zarzutów. Niestety mam pewne problemy z zakończeniem. I wiem, że wielu z Was ma podobne odczucia i prawdopodobnie niektórzy z Was lubią zakończenie mimo wszystko. Także sama mam trochę mieszane odczucia. W ogóle mam wrażenie, że nad zakończeniami seriali ciąży jakaś klątwa, bo jest to wyjątkowo trudne zadanie, żeby napisać dobre zakończenie, które usatysfakcjonuje widzów i twórców. Jednym wychodzi to lepiej, jednym wychodzi to gorzej, ale ostatnimi czasy mam wrażenie, jakby żaden serial nie, nie był tym wybitnym epilogiem i pewnie podchodzę do tego zbyt krytycznie po prostu. I tutaj trzeba tylko podkreślić to, że nieważne jak, nigdy nie będzie takiej sytuacji, że będziemy w stanie zachwycić wszystkich. No ale dobra, jakie są moje wnioski w związku z zakończeniem serialu? Uważam, że ostatnie odcinki za bardzo przyspieszyły z fabułą i pozostawiają wiele do życzenia. Podoba mi się, że niewiele nam mówią i zostawiają tą rąbkę tajemnicy, co idealnie pasuje do całokształtu serii, której protagonistką jest najbardziej enigmatyczna kobieta świata, ale uważam, że zakończenie było za bardzo otwarte. Myślę również, że motyw ze złą Carmen mogli spokojnie eksplorować nieco dłużej. Twórcy jednak zdecydowali się na najbardziej leniwy zabieg scenariuszowy i przeskoczyli sobie czas. I to dwukrotnie, w jednym odcinku. Pewnie można by to było jakoś lepiej rozłożyć czasowo, niż upychać wszystko w jednym odcinku. Bo to były dobre motywy, ale mam wrażenie, jakby poświęcili na nie za mało czasu. Minusem dla mnie, jak i zarówno pewnie dla Was, jest poprowadzenie związku romantycznego, czyli Carmen i Grey. Jak dla mnie to na poziom relacji, jaką mieli, Carmen nie za bardzo przejęła się losem swojego przyjaciela. Kobieto, no, prawie zamordowałaś kolesia i nawet nie wysiliłaś się na to, żeby sprawdzić, czy żyje? Co do samego wątku, nieco obszerniej wypowiedział się na jego temat Capizi. Cap Caprizi, Capizi, twórca. Przyznaje, że bawili się tym wątkiem. Twierdzi, że jest tam relacja, ale nie miłość, bo romans może być podchwytliwy i trudny do przedstawienia w serii de facto kierowanej dla dzieci. Twórcy jednak kibicowali temu związkowi i do końca prowadzili zawzięte dyskusje, czy powinni kontynuować to jako romans, czy jednak go uciąć. Także była na to szansa, no ale jest to program dla młodszej widowni, więc nie chciano komplikować życia.
Nie powinienem komplikować jej życia.
Być może więcej zobaczymy tego romansu w filmie pełnometrażowym. Generalnie czuję, że nie było to dobre pożegnanie z serią. Czegoś mi tutaj brakuje. Może jest to po prostu niedosyt, ale brakuje mi jakby takiej klamry, która spinałaby to wszystko i pozwoliłaby mi na spokojnie zamknąć ten rozdział. Mimo to w dalszym ciągu zakończenie jest dosyć satysfakcjonujące, bo zakończyło się najlepiej jak mogło, a serial miał niezaprzeczalnie bardzo dużo dobrych momentów i zdecydowanie jest jednym z lepszych rebootów. Podobało mi się, jak serial również zatacza koło i odnosi się do starej serii. Na początku z tym symbolicznym przekazaniem płaszcza z poprzedniej aktorki głosowej na nową, jak i to, że serial kończymy tym samym, czym starą serię zaczynamy, czyli Ivy i Zack w szeregach Acme, a Carmen zawsze gdzieś w cieniu. Więc serial jest zdecydowanie warty waszej uwagi, jeżeli ktoś jeszcze tego nie oglądał, ale zapewne wszyscy to widzieli, skoro jesteście na tym odcinku, a tutaj trochę było spoilerów. Od dydaktycznej gry komputerowej, przez nowy fantastyczny serial, aż po film live action, na który teraz niecierpliwie czekam, naprawdę chcę już go zobaczyć. Carmen przedstawia nam od lat różne zakątki świata, pobudza chęć nauki i zaszczepia w nas chęć podróżowania. Carmen zdecydowanie stała się postacią ikoniczną. Ten niedościgniony Robin Hood w czerwonym płaszczu. Serial od zawsze oferuje nam świetne kino szpiegowskie z dobrze zbudowanymi postaciami, angażującą fabułą i masą faktów na temat pięknych lokacji, po których podróżujemy wraz z Carmen. Samo zakończenie serialu również ma symboliczny wydźwięk. Jak twierdzą twórcy, chodziło o to, że każdy z nas jest Carmen. Każdy z nas może być Carmen I każdy może przywdziać ten czerwony płaszcz. Gdzie do diaska jest Carmen Sandiego? Zapewne w wielu naszych sercach. Tymczasem, jak zawsze, chciałabym tutaj podziękować wszystkim moim patronom. Jeżeli też chcecie dołączyć do grona patronów, to wiecie, co robić. Linki znajdziecie w opisie. Tak samo jak znajdziecie linki do wszystkich social mediów, na które Was zapraszam. Discordy, TipAndDonation, Instagramy, inne dziwne rzeczy. No wiecie, jak to działa, prawda? <laughs> Równocześnie chciałabym Was zaprosić na Kreskówkast, czyli podcast o animacji, który prowadzimy razem z Trickster, i przypominam, że jest tam godzinny odcinek o Carmen Sandiego. W zasadzie o marce i franczyzie Carmen Sandiego niż o samej postaci. Ale o zakończeniu i serialu też tam coś się trochę znajdzie. A na koniec subskrybujcie ten kanał, dziękuję Wam za każdy komentarz, lajka i w ogóle wszystko, co robicie. Naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!